Dzień dobry, witam na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam wszystkie osoby, które są urodzone w znaku wodnika. Za chwileczkę zrobię dla Was czytanie na grudzień 2021. Grudzień się zaczął, ale niestety nie zdążyłam z wszystkimi znakami przed końcem listopada. To jest czytanie ogólne, nie z wszystkimi osobami musi rezonować, nawet byłoby dziwne, gdyby tak było. Weźcie tylko to, co jest dla Was znajome, to, co wydaje Wam się, że to jest właśnie o Was, o Waszym życiu. No i ciekawa jestem, na ile spełniły się te prognozy listopadowe, bo one były takie, powiedziałabym, bardzo interesujące ze względu na przemiany, które powinny do Was były przyjść w listopadzie. Zobaczymy, co grudzień tutaj powie. Proszę o informacje dla osób, które są urodzone w znaku wodnika na grudzień 2021. Wodnik, grudzień 2021. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I główna energia. Siódemka mieczy. Oj, przepraszam, to co będzie odchodziło do przeszłości, to co będzie nabierało znaczenia i to, co powinniście i powinnyście jeszcze wiedzieć. Energia główna mówi o tym, że żebyście uważali, generalnie powiem tak, żebyście uważały i uważali w grudniu na osoby, które niekoniecznie dobrze Wam życzą. Albo też nie jest to kwestia życzenia dobrze lub źle, ale są po prostu osobami pokrętnymi i takimi Niegodnymi zaufania, tak to można powiedzieć. To też może dotyczyć nie tylko samych osób, ale też jakichś takich sytuacji, które powiedzmy są jakieś tam dwuznaczne, żebyście się po prostu nie wplątali w coś, co później może się okazać nieprzyjemne dla Was. Ale to jest taka energia też, to jest pocieszające, że to jest taka energia, która, co prawda ta karta pojawiła się tutaj jako energia taka główna, energia tła, tym niemniej nie jest to energia arkanów wielkich, które mają bardzo dużą moc i sięgają jakby kilka tygodni do przodu ich oddziaływanie, tylko to jest karta z arkanów małych i to może dotyczyć jakichś jednostkowych sytuacji czy jakichś wydarzeń, które de facto nie będą rzutowały na całość tego miesiąca. To, co odchodzi do przyszłości, to jest takie zastanawianie się nad tym, co tutaj zrobić, można tak to ująć. Często jest tak, że chcemy podjąć jakąś decyzję i właściwie mamy już ją, można powiedzieć, w głowie i wiemy, że to pewnie to, ale dla wszelkiej pewności, dla spokoju sumienia, a czasami po prostu z wrodzonej ostrożności, odkładamy troszeczkę tę jakąś decyzję czy jakiś pomysł jeszcze na chwilę, po to, żeby jeszcze raz dokładnie przejrzeć wszystko, przyjrzeć się wszystkiemu i żeby nie popełnić jakiegoś błędu. I możliwe, że ta energia, która odchodzi, takiej właśnie ostrożności, może to być też taką przyczyną, dla której tu może ktoś wykorzystać brak waszej należytej uwagi, czy też właśnie takiej ostrożności, nawet powiedziałabym troszeczkę nadmiernej. To, co będzie nabierało znaczenia, to są działania. To są działania, które Wy będziecie chcieć przeprowadzać w grudniu. Tu będzie się sporo działo, chociaż przyjdzie też czas takiego wyczekiwania i oczekiwania na jakieś rezultaty waszych poprzednich działań. Czegoś, co już robiliście wcześniej, robiłyście, co już zostało w pewien sposób przygotowane, ale na efekty tych działań trzeba będzie troszkę poczekać. To dotyczy zwłaszcza spraw zawodowych, bo tutaj mamy taką sytuację, że Wy krok po kroku będziecie tę sytuację taką i sferę tą zawodowo-finansową będziecie budować w grudniu. Możliwe, że ten czas taki przełomu, czas tego otwierania się nowych możliwości w listopadzie dotyczył na przykład dla niektórych z Was podjęcia nowej pracy i tutaj, jeżeli by to była tego typu sytuacja nowej pracy albo podjęcia nowych jakichś obowiązków, to tego typu sytuacja może wymagać właśnie tego, żeby krok po kroku we współpracy z innymi osobami budować ten swój wizerunek jako osoby, która zaczęła tę pracę czy poszerza swoją działalność i na efekty tego, na jakieś gratyfikacje, zwłaszcza finansowe, trzeba będzie troszkę poczekać. Może one nie przyjdą jeszcze w grudniu. Może też być tak, że jakieś kwestie trzeba będzie zostawić za sobą. Wy możecie mieć jakieś pomysły na coś, ale równie dobrze możecie bardzo tak w sposób racjonalny oceniać zarówno ludzi, jak i sytuację. I to jest dobre, dlatego że w wirze działania, wtedy, kiedy się bardzo dużo dzieje, kiedy jest takie ogromne zaangażowanie i takie poczucie, że ja muszę zdążyć ze wszystkim, wtedy mogą się wkraść błędy. Jest to też pożywka dla osób, które mogą niekoniecznie Tobie dobrze doradzać albo dobrze życzyć, ale Ty, droga, droga wodniczko, że tak powiem, i drogi wodniku, Ty będziesz mieć tutaj bardzo jasny umysł i w razie czego zareagujesz szybko, nie dopuszczając do tego, żeby coś złego Tobie tutaj zagrażało. Zobaczymy, co jeszcze tarot dla Was powie, drogie wodniki. A, jeszcze nie powiedziałam, bo tutaj w grudniu będzie dla Was bardzo fajny czas w sferze uczuć, w sferze emocji. Będziecie cieszyć się obfitością tych emocji pozytywnych. To będzie czas na delektowanie się, można nawet powiedzieć, swoim związkiem partnerskim czy małżeńskim. Czas spotkań z bliskimi osobami, cieszenia się obecnością tych bliskich osób. Bardzo dużo miłości tutaj będzie i tego nic ani nikt nie zepsuje Wam, nie bójcie się. I zobaczymy, co jeszcze tutaj tarot Wam powie na grudzień 2021 dla wodników. Proszę o informacje dla wodników. Zobaczymy za chwilę, o czym ta siódemka mieczy jeszcze może mówić, albo jest jakieś może dopowiedzenie do tego, żeby to jakoś Was uspokoić, mam nadzieję. I Królowa Buław. Tutaj macie, właściwie powiedziałabym, ochronę, no ale zobaczcie, jest też siódemka, czyli jest coś na rzeczy. Siódemka mieczy powtórzona. Ale myślę, że ta karta tutaj Królowej Buław, ona mówi Wam to, że Wy będziecie mieli na tyle dużo mocy sprawczej, nie tylko ten taki chłodny umysł, ale też gorące działanie, czyli jeżeli zobaczycie, że ktoś wobec Was jest nielojalny, nieuczciwy, to Wy nie będziecie czekać, tylko to po prostu powiecie. Powiecie, wygarniecie i to się jakby zdusi w zarodku. To nie będzie trwało i w ogóle myślę, że to też zostanie przez Was dostrzeżone, bo energia Królowej Buław jest niezwykle ciepła, niezwykle radosna. Tutaj jakby nie ma możliwości, żeby uciec przed tą energią taką, która mówi: ja widzę, co ty robisz. Właściwie to mnie nawet bawi może. Nie staraj się więcej. Ok, zobaczmy, co tutaj, o czym mówi ta dziewiątka buław. Mówi o pracowitości, mówi o tym, że tutaj będziesz mieć naprawdę co robić w grudniu, droga wodniczko i drogi wodniku. Będziesz mieć co robić, będziesz naprawdę tutaj mieć dużo zajęcia, ale to jest dobre, dlatego że to przysporzy Tobie tych spodziewanych przez Ciebie efektów finansowych, ale też przysporzy Ci też dużo zadowolenia.
Dużo zadowolenia. I karta sprawiedliwości właśnie mówi o tym, że tutaj te zakusy kogoś, czy te sytuacje jakieś takie niefajne, one wyjdą na jaw, one szybko zostaną przez Ciebie wyłapane i zapobiegniesz jakimś trudnościom, bo to się może wydarzyć. Natomiast Ty stawisz temu czoła nieomalże natychmiast i tutaj jakby nie ma się czym przejmować. Ale oczywiście zwracać uwagę na te jakieś osoby czy sytuacje. Natomiast też jest sporo tutaj, właściwie można powiedzieć, że bardzo dużo jest zadowolenia u Ciebie tutaj, drogi wodniku. I tutaj jest dużo energii właśnie tu teraz. Jest kilka kart z arkanów wielkich, czyli i te karty są bardzo pozytywne. Także tutaj ja myślę, że mogą przychodzić do Ciebie w grudniu jakieś wydarzenia pojedyncze, ale one generalnie mogą Ci zaburzyć coś. Mogą spowodować, że się będziesz musiała czy musiał trochę postarać, trochę jakoś ustawić się do pewnych kwestii. Natomiast generalnie wymowa tych kart jest bardzo pozytywna. Ty nie tylko nauczysz się czegoś, nie tylko wejrzysz w głąb siebie i zobaczysz, jakie są Twoje atuty, nie tylko poczujesz się właśnie spełniona i spełniony, ale również będziesz mieć poczucie, że wszechświat Tobie sprzyja, że tutaj masz prowadzenie z góry, że masz duży potencjał, jeżeli chodzi o te sprawy uczuciowe, że to, co trzeba zostawić, może właśnie jakąś relację, może ta wiedza, która do Ciebie przyjdzie, to olśnienie nawet, powiedziałabym, to może jest związane z kimś, kto nie jest godzien tego, by być w kręgu Twoich znajomych czy przyjaciół. I może być tak, że rzeczywiście trzeba się będzie odciąć od tej osoby czy od tej sytuacji, ale generalnie Ty będziesz wiedziała, będziesz wiedział, jak postępować i którędy iść, żeby sięgnąć po to, co dla Ciebie będzie najbardziej korzystne, po to, co dla Ciebie będzie tym, czego pragniesz, do czego dążysz.
Tak więc nie będzie tak, że wszystko będzie niedobrze. Będą możliwe jakieś kryzysy, ale one zostaną szybko zażegnane dzięki Twojej własnej intuicji, dzięki temu, że będziesz bardzo krytycznie i tak w sposób racjonalny patrzeć na świat, że będziesz działać, ale też, że to prowadzenie z góry przez wszechświat, anioły, źródło będzie tutaj dla Ciebie i będzie z korzyścią dla Ciebie w grudniu. Poproszę jeszcze o informację, przekaz, radę od kart wyroczni na grudzień dla Ciebie, drogi wodniku. Proszę o informację dla wodnika na grudzień 2021. Co jest istotnego, co powinien wodnik wiedzieć jeszcze? Myślę, że będzie istotna dbałość właśnie o tę sferę uczuciową. Tutaj będziesz mieć naprawdę bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o emocje, o relacje też z innymi osobami, ale myślę, że też jeżeli właśnie przyjdą do Ciebie jakieś trudności, czy też jeżeli przekonasz się, że ktoś jest wobec Ciebie nie w porządku, to jeżeli to jest jakaś osoba, która jest dla Ciebie znacząca, może to być dla Ciebie trudne doświadczenie, ale Ty szybko z tego się pozbierasz, oczyścisz się wręcz, można powiedzieć. Poczujesz ulgę, że masz to już za sobą, że to już nie będzie Tobie ciążyło, że Ty już wiesz, co możesz myśleć o innych osobach, bo już tej osoby czy tych osób, które są niepotrzebne w Twoim życiu, po prostu nie ma. I nastąpi takie oczyszczenie i takie poczucie niezwykłej lekkości, można powiedzieć. Tak jak zorza polarna pokazuje taką czystość, można powiedzieć.
czystość, jasność na niebie, tak u Ciebie również te uczucia zostaną oczyszczone i sama też, i sam też będziesz umiał się wyzwolić z jakichś trudnych emocji, które mogą przyjść z powodu jakichś zawiedzionych nadziei chociażby co do kogoś lub czegoś. Życzę Tobie, drogi wodniku, kobieto i mężczyzno wodniku, żeby grudzień był dla Ciebie pięknym miesiącem, pełnym dobrych emocji, pełnym doświadczania miłości, pełnym doświadczania sprawiedliwości, no i też sukcesów w życiu zawodowym i osobistym. Tego Tobie życzę z całego serca. Pozdrawiam.